Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć w kilku słowach o tym, czym zajmuję się na co dzień, w jaki sposób pracuję oraz przede wszystkim, co Wy możecie zyskać, yy, współpracując ze mną, yy, zakładając ze mną włas-, swoją własną pierwszą firmę, czy rozwijając biznes, który już macie. Ja na co dzień zajmuję się obsługą prawną przedsiębiorców, natomiast w mojej praktyce przykładam bardzo dużą wagę do tego, żeby łączyć zarówno aspekty prawne z takimi kwestiami jak podatki, księgowość, czy przede wszystkim kwestie biznesowe. Najczęściej wygląda to w taki sposób, że zgłaszacie się do mnie, kiedy macie na przykład już jakiś pomysł na biznes, wiecie, co chcecie robić i teraz to jest ten moment, kiedy trzeba ubrać to już w jakieś ramy prawne. Czyli rozmawiamy na przykład o tym, jaka forma prowadzenia działalności gospodarczej będzie dla Was najlepsza i też najbezpieczniejsza. Zwracamy uwagę na kwestie podatkowe, czyli na przykład czy musicie być zarejestrowane do V A T, czy może możecie skorzystać ze zwolnienia tego do dwustu tysięcy. Czy musicie mieć kasę fiskalną, czy waszymi klientami będą głównie konsumenci, czy może przedsiębiorcy, tak? Jeżeli na przykład chcecie prowadzić sklep internetowy, to analizujemy kwestie związane z regulaminem, kwestie związane z ochroną danych osobowych oraz postępowanie z konsumentami, którzy kupują towary na odległość. Na tej podstawie możemy przygotować taki plan działania właśnie związany z tymi kwestiami formalnymi, żebyście Wy mogły skupić się na rozwijaniu tego swojego biznesu od takiej strony marketingowej, sprzedaży, a żebyście miały zabezpieczone wszystkie kwestie formalne, żeby ten biznes mógł się dobrze rozwijać, bezpiecznie rozwijać i żebyście nie musiały się tym martwić. Jeżeli już prowadzicie własną firmę, to również serdecznie zapraszam Was na konsultacje, ponieważ warto jest sprawdzić, czy te wszystkie mechanizmy, które macie w firmach, czy one są po prostu ok, czy nie można by było czegoś ulepszyć, czy na przykład w związku z tym, że zatrudniacie coraz więcej pracowników, te kwestie związane z ich umowami o pracę, z jakimiś regulaminami wewnętrznymi, czy one są po prostu dostosowane do bieżących przepisów prawa i czy są korzystne zarówno dla Was, jak i dla Waszych pracowników. Tak w skrócie mniej więcej to wygląda, takie tematy poruszamy. Taka konsultacja może zarówno odbyć się osobiście, możemy się spotkać u mnie w Poznaniu, ale też bardzo często współpracuję z wieloma kobietami na odległość, rozmawiamy na przykład na Skype'ie, tak, żeby też ten proces był dla Was jak najwygodniejszy. Jeżeli więc macie jakieś pytania, zastanawiacie się nad założeniem własnej firmy albo chciałybyście coś w swojej firmie zmienić, to ja serdecznie zapraszam Was do kontaktu ze mną.